Proszę Państwa, dziś w studiu telewizji Konin niecodzienny gość. Rzadko się zdarza, żeby w naszym mieście pojawił się ktoś, kto ma aż tak ogromne doświadczenie i tak wysoką pozycję w świecie sztuki walki, jaką jest karate, a szczególnie styl tej walki, jakim jest kyokushin. O, obok mnie pan Brandon Denito. Witam serdecznie, welcome.
Oh, thank you very much. Thank you.
E, Ale tłumaczyć naszą rozmowę będzie Mateusz e, Więckowski.
Dzień dobry.
E, Na początek pytanie, skąd pomysł, żeby zaprosić właśnie tutaj do Konina mm, e, e, Brandon Denito? Skąd, skąd w ogóle taki pomysł się, czy, czy Brandon jeździ po, po Polsce i uczy, szkoli karateków?
Byliśmy na Copa Royaman, to jest turniej był w Hiszpanii i tam się poznaliśmy i tak jakoś wyszło, że poznaliśmy się i zaprzyjaźniliśmy i zaprosiliśmy tutaj do nas mistrza, żeby pokazał nam parę technik.
Aha, to do tego stopnia, tak?
Tak, tak.
Ale z tego co wiem, to Brandon miał żonę Polkę.
You have wife from Poland.
Yeah, I, I- ex-wife. <laughs> Yes, yes, yes.
Ex, ex-wife. Aha.
Yeah, I understand a little bit Polish.
Mhm.
Rozumiem trochę po polsku.
Właśnie, jak przyjął to zaproszenie?
E, how get you our invitation?
Mm, um, when I was in Spain, I met Sensei and uh, Matthew, and um, we became very close friends. So um, they decided to invite me, and I was very happy. It was a great honor for me to come here. So as soon as they asked me, I said yes, and I they, and I, I came. Yes.
E, Poznaliśmy się, tak jak powiedziałem, w Hiszpanii. Bardzo się zaprzyjaźniliśmy i kiedy wyszła od nas inicjatywa zaproszenia Shihan, się zgodził bez żadnego ale i tak tutaj przyjechał.
Mhm. Dobrze, szósty dan to, to tak jak Bruce Lee, czy trochę lepiej?
E, Six Dan is the like Bruce Lee or higher or lower?
<laughs> I, I don't know if I can compare me with any other, but uh, to to show your skill and your ability in sport is depend on you.
To jest wszystko zależne od ciebie, jak ty pokazujesz technikę w sporcie, jaki jesteś, jaki jesteś poza sportem, to niezależnie jak jest, jaki ma, jaki ma się pas, po prostu trzeba reprezentować coś sobą.
I've been training in about 40 years.
Trenuje 40 lat.
I have three different black belts in three
Ma trzy różne czarne pasy
in three different styles.
w trzech różnych dyscyplinach.
And beside, I have been training some other styles. Uh, beside those three mains of style which I love to do, as um, such as Shotokan, boxing, uh, Kung Fu.
Mhm.
Trenuje kickboxing, szto, y, Shotokan, kung fu.
Yes, and judo, judo, kickboxing, and kyokushin is my main style.
E, Główne trzy, trzy style to jest judo, kyokushin and i kickboxing.
Kickboxing is is my main style.
To są główne style.
To są wszystko style, które y, wywodzą się z, ze wschodu. Y, Japonia, Chiny.
Mhm.
Skąd fenomen tych sportów w Polsce? Jak on, jak on to odczytuje?
How you look about uh, martial arts in Poland?
Czy to rzeczywiście Bruce Lee i film spowodował zainteresowanie karate?
Because uh, all this all these styles comes from from the east.
From East, yes, yes, yes.
Yes.
Um, I've been in lots of countries in Europe, uh, and uh, Poland is one of one of best, one of the best countries who has uh, who did a very big success in martial arts.
E, Zwiedził bardzo dużo krajów europejskich i powiedział, że Polska no, jest jednym z, głównym, z głównych krajów, którzy posiadają największe umiejętności i sukcesy na arenie międzynarodowej.
They are very friendly,
Są bardzo przyjaźni,
disciplined,
bardzo zdyscyplinowani, bardzo z wielkim szacunkiem się odnoszą
respect, and powerful sportmen.
i bardzo, bardzo energiczni.
Mhm, mhm. E, jakich technik będzie uczył tutaj e, konińskich karateków? I nie tylko, bo wiem, że zapowiadają się również z całego regionu miłośnicy tej e, sztuki walki.
Which technique uh, will you teach us?
Uh, our our seminar training is about uh, uh, kickboxing uh, and um, f- uh, kumite technique, really.
E, Nasze całe seminarium będzie polegało na technikach kickboxingu, kumite, czyli walki.
Because we in Kyokushin-kan we have uh, one category of uh, uh, of fight, of, of tournament, that we are allowed to punch in the face.
E, W Kyokushinkan mamy także kategorię, gdzie można uderzać na twarz, ponieważ w Kyokushin zwykle nie uderza się na twarz z ręki, tylko z nogi, ale jest teraz właśnie jest nowa idea, że jest po prostu są uderzania na twarz e, mistrzostwa.
That's why we have to learn us to uh, mm, protect our face with hands and boxing.
Dlatego musimy się nauczyć, jak bronić naszej twarzy rękoma, jakie uniki stosować.
Because in, in another another kind of styles of uh, karate, they don't use punch in the face.
E, W innych stylach karate nie używa się e, uderzeń na twarz z ręki. But Shotokan?
Don't they have control?
E, Mają kontrolowane, w Shotokan mają kontrolowane, a tutaj po prostu jest bez kontroli, także może dojść do ciężkiego nokautu.
Czyli Polacy od e, szwedzkiego mistrza będą dzisiaj uczyć się, czy te, podczas całych tych warsztatów będą uczyć się, jak zasłaniać twarz, jak bronić twarz przez uderzeniem wprost, tak?
E, only protection will be about the teacher? Protection no.
Uh, we, the only protection we have to have it's SOSP and throat
Mhm.
Jedyne jakie mamy tam <clears throat> ochraniacze to ochraniacze na zęby i ochra- ochraniacze tam krocza, ponieważ
Protect.
Mhm.
no, to jest jednak bardzo ważny element. I to, I to wszystko, po prostu reszta no to wolna walka i jak, jak ktoś będzie potrafił się bronić, tak że będzie tak będzie potrafił atakować.
But uh, when we uh, we training in our Own dojos, uh, we we have to we have to have all protections,
Tamte ochraniacze to chodzi o turnieje, a w dojo czy naszych salach, gdzie trenujemy, po prostu trenu- trenujemy z pełnym opancerzeniem, ponieważ każdy chodzi do pracy i nie chce ulec kontuzji.
like pads, hand gloves,
E, ochraniacze na goleń stopa, na ręce,
to not hurt each other.
żeby nikogo nie skrzywdzić, po prostu się nauczyć.
Dziękuję bardzo za to spotkanie. E, Very, very thank you.
You're welcome.
E, Życzę miłego pobytu w Koninie.
E, he, he said that e, welcome in Konin.
Thank you very much. It was a great, uh, great honor to be here, to meet you, and I want to thank Sensei.
To wielki honor, że
Come here, please. Come here,
Come here.
chcę podziękować sensejowi.
please, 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 please. please. Uh, he he is the person who invited me.
To jego zasługa.
He is uh, my brother, not only my brothers. I, I feel really that he is real my, my real brother, and I want to thank him because he, he, he is the reason I'm here.
To jest e, powód, dlaczego Shihan tutaj przyjechał, ponieważ sensei jest jak brat dla Shihana i po prostu po, jak pomoc bratu jak bratu.
Mhm. Czyli sport, e, a szczególnie karate, to nie tylko umiejętności walki, ale również pewne, pewne związki ducha.
Przede wszystkim przyjaźń między e, mężczyznami, między mężczyznami a kobietami i oddzielnie. Tak samo, bo trenują z nami kobiety i dziewczynki i mali. Zapraszamy na treningi od pięciu lat praktycznie przyjmujemy. Także e, zapraszam na treningi.
To duży honor dla waszego klubu, że gościcie?
E, Oczywiście, no w sumie tutaj u nas e, nie było nikogo takiego na takich warsztatach, żeby e, pokazał nam, jak wygląda sztuka walki e, u innych. Po prostu ja byłem raz już w Japonii, raz byłem w Hiszpanii, no i ile mogę, tyle przekazuję. No a teraz po prostu zaprosiłem mistrza, mistrza zaprosiłem, żeby po prostu pokazał wszystko.
Mamy mistrza. Dziękuję bardzo, dziękuję panowie.
Dziękujemy.
Przypomnę, że Brandon Denito. E, Thank you, Brandon. E, Wiesiu, dziękuję tobie również bardziej.
You're welcome. Thank you very much. Thank you.
E, Sensei to proszę państwa oczywiście szef e, klubu e, konińskiego. E, Klub nazywa się Regionalny Klub Karate Kyokushin. Ćwiczycie na Chorzniu i te warsztaty z Brandonem odbędą się na Chorzniu.
Tak, tak. Teraz oczywiście mamy jeszcze sekcję, oprócz Chorznia mamy też z, w Golinie, Zagórowie, w Starym Mieście, także rozszerzamy działalność powoli. E, właśnie syn e, ma też uprawnienia instruktora. Jeszcze mamy dwóch instruktorów e, w klubie, także no, powoli się rozwijamy.
Ale to, co najważniejsze, Wiesiu, to co chcę Tobie też również powiedzieć i tutaj Twojemu synowi i naszemu mistrzowi, to to, że zagospodarowujecie, uczycie młodzież, dzieci innego stylu życia, sportu przede wszystkim odrywacie,
Tak. Jak najdalej od komputera.
Bez używek.
odrywacie ich, tak, odrywacie ich od komputera, od używek, od różnego rodzaju niedobrych rzeczy, które mogą ich spotkać na swojej drodze.
Po prostu stwierdziliśmy, że e, nie ma tutaj po południu żadnych zajęć praktycznie, bo jak e, pracujemy popołudniami w szkołach, to praktycznie nic się nie dzieje. Prócz e, zakładów pracy, które tam trochę w piłkę grają, tak się nic nie dzieje. Ja nie mówię, żeby to dzieci trenowały tylko karate, ale akurat my jesteśmy taką po prostu zapchaniem dziury, z- z- bo, bo nic te dzieci nie robią, nic nie mają do powiedzenia.
Panowie, dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję jeszcze raz za spotkanie i jak to się żegnamy?
Dziękujemy.
Uś?
Os!